Dziękuję za zaproszenie. Tego chciałbym zacząć. Tak jak padły tutaj słowa w tej kampanii wyborczej, bardzo chętnie uczestniczę w każdym spotkaniu, na które jestem zaproszony. Byłem uczestnikiem także tak jak i mój rywal w tej rywalizacji o zarządzanie miastem, dobre zarządzanie miastem. Uczestniczyłem w każdej debacie. Debaty były bardzo ciekawe, padały ciekawe pytania. Mam nadzieję, że dla tych, którzy brali w nich udział, że usłyszeli to wszystko, aby mogli wybrać najlepszego prezydenta. Cieszę się, że akurat na mnie pan Kosma Złotowski postawił w tej debacie. Często były to ciekawe i merytoryczne spory. Mam nadzieję, że tak będzie dzisiaj. Jaka ma być Bydgoszcz? Bydgoszcz to przede wszystkim za duże miasto, aby było źle zarządzane. Stawiam zawsze na zarządzanie, na podejmowanie mądrych decyzji. Te decyzje muszą wynikać przede wszystkim z woli mieszkańców i odbudowanie więzi między prezydentem a mieszkańcami. Odbudowanie obywatelskości, aby obywatel państwa, nasz mieszkaniec naszego miasta czuł się podmiotem, a nie przedmiotem. Żeby pytania, które są mu zadawane w ramach konsultacji społecznych, nie były pytaniami, które budzą emocje, ale wprowadzają w błąd. Takim przykładem rozbudzania złych emocji i stawiania złych pytań było pytanie dotyczące aquaparku. To jest nieuczciwe wobec mieszkańców w ten sposób z nimi postępować. Chcę, aby więzi między mieszkańcami i prezydentem były oparte na otwartości, na tym, że każdy może ze swoim problemem się zgłosić. Na pewno nie każdy może być szybko rozwiązany, ale musi być rozwiązany. Każdy musi usłyszeć, kiedy jego sprawa będzie rozstrzygnięta. Nie może być pytania nie, bez uzasadnienia dlaczego. Prezydent i nasze miasto nie może być źródłem konfliktów i sporów. To, co oglądaliśmy w ciągu ostatnich tygodni w sposób szczególny między prezydentem a radnymi, to, co czytaliśmy później na oficjalnej stronie ratusza, to jest najgorsza forma pokazywania swojej władzy poprzez dużą siłę i poprzez arogancję. Tak być nie może, bo tylko w pokoju, w atmosferze wspólnego celu, wspólnej idei, tą ideą jest tylko Bydgoszcz, można zarządzać. Także odbudowanie tych więzi z mieszkańcami, z radnymi, z tymi, którzy sprawują władzę, jest dla mnie bardzo ważne. Miasto rozwija się wtedy, kiedy ma silną gospodarkę. To jest jedyny sposób Rozwoju miasta. Nie ma innego, ekonomiści innego nie znaleźli, ja ekonomistą jestem. Stąd postawienie na tą dziedzinę, na przedsiębiorców, przede wszystkim tych, którzy już są, na naszych bydgoskich przedsiębiorców, jest kluczem. To są inwestorzy, którzy już są u nas. Nie trzeba ich szukać, nie trzeba po nich sięgać daleko. To jest bardzo ważna dziedzina. I ci inwestorzy, którzy mogą do nas przyjść i powinni do nas przyjść. To jest druga ważna dziedzina. Musimy jako mieszkańcy także czuć się bezpiecznie. Bezpiecznie o miejsce pracy, bezpiecznie o nasze dzieci. Chciałbym, aby Bydgoszcz była postrzegana jako miasto, w którym nastąpi dynamiczny rozwój. Dzisiejsza Rzeczpospolita, przepraszam bardzo, zapomniałem zabrać, pokazuje pewien ranking inwestycji w przeliczeniu jednego mieszkańca. Jesteśmy daleko, daleko w tyle, na 18. bodajże miejscu. Także wyprzedzają nas wszystkie większe miasta w Polsce, ale i także znacznie mniejsze. Tam, gdzie dobre jest zarządzanie, dobre inwestowanie, mądre decyzje, to miasto się rozwija. Chciałbym być prezydentem wszystkich bydgoszczan, bez wyjątku. Także tych, którzy mają odmienną wizję miasta, którzy mają odmienne zdanie, ale każdy wymaga szacunku. To tak na początek.